Dzisiaj zaczniemy już ciężkiego MX-a. Dziewiątka.
Do roboty.
A jak grać Super Conquerorem? Masz jedno z najlepszych dział w grze. APCR. Na wieżę, na opuszczanie działa, na kątowanie się, na wszystko. Masz 2400 HP, jedno z najlepszych dział. Jedyne, czego nie masz na konku, to jest mobilność.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
I z tą mobilnością musisz sobie poradzić.
Trafili w amunicję. Mamy szczęście, że nie wybuchła.
LPM Gaming, thank you for host. Come to papa. Chodź tu, gościu. Zniszczę cię. Moim zamiarem nie było zrobienie 1500 spota za stratę 800 HP w tej bitwie. Raczej liczyłem na więcej spota albo mniej straconych. Nie zdziwię się, jak Conway zaraz znowu spikuje, nawet nie wiem, ile ma HP.
To musiał poczuć.
Spotować na proxy trzeba mieć team? No, najczęściej trzeba mieć team. A najczęściej się go raczej nie ma.
To musiał poczuć.
Niestety. Nie. Piotrze, nie bez muzyki, aczkolwiek jestem blisko zmarkowania czołgu, więc muzyka jest off, żeby nie wyciszało z filmiku na YouTubach. Żeby YouTube się rozwijał, bo jeśli używasz muzyki i tak dalej, to zasięgi spadają i tak dalej. Więc ostatnie bitwy są bez muzyki grane. Dokończę ten czołg i muzyka wróci. A że ten czołg jest nieprzewidywalny i można na nim wbić 1% w jedną bitwę, nawet gdy jest to ostatni procent, więc muzyka już jest off. Konwoj mi się nie podoba. Nie chcę 600 od niego przyjąć. Następne 600. Tutaj też się goście nie chcą wychylić. Co za gra ma być? O, widzę, tam impreza trwa. W bitewce.
To musiał poczuć.
Ładnie goście sobie stoją. Jak na pokazie. Chcę mieć go z głowy.
Rykoszet.
Aha. Aha. Okej, gra. Rozumiem. Rozumiem. Wszystko jest jasne. Ale ładny strzał.
Tak! Liczyłem na ten murek. Liczyłem na niego. Że go trafię. Nikogo innego. Był moim oczkiem w głowie. No chodź. O, nie krępuj się. Cyk, piknięcie, dostanie pestki. Albo ty też możesz być.
Jednego mniej. Gąsienica zerwana. Stoimy.
On się wycofał. Trafi? Nie strzelił. Nie no, mnie żyć w tej bitwie. I po bitwie. Odznaki podobno wbite. Więc tak jak mówiłem, bitwa na YouTube. No to pozdrawiamy YouTube. Dziękuję bardzo, Lucjan, za gwiazdunię. Dzięki za support. Chodź tu. Nie wiem, ile ten Patton ma. Nie wiem, ile ten Patton ma HP-ków. Ma sporo. Ma trochę mniej.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Jeszcze mniej. I zero. Dobra. No to co, zaczynamy AMX-a ciężkiego dziewiątkę. Chciałbym pozdrowić pana bardzo cieplutko. Kapi. Będzie kult, bo mam lagi. Dzięki, Kas. No to wystarczył ten team, żeby mieć 4 koła po spocie.